Dobry wieczór, dzieciaki. Księga pierwsza. Kometa nad Doliną Muminków. Rozdział pierwszy. Czyta Wojciech Puzyrewski. Tego samego dnia, w którym tatuś Muminka ukończył budowę mostu na rzece, mały zwierzaczek Ryjek zrobił odkrycie. Znalazł całkiem nową ścieżkę. Ginęła w gęstym, ciemnym lesie i Ryjek długo stał, nie mogąc oderwać od niej oczu. Trzeba o tym powiedzieć Muminkowi, pomyślał. Będziemy musieli razem ją zbadać, bo sam nie zaryzykuję. Położył dwie gałęzie na krzyż, żeby oznaczyć to miejsce i popędził do domu jak tylko mógł najszybciej. Dolina, w której mieszkali, była bardzo piękna. Pełno w niej było szczęśliwych małych stworzonek i zielonych drzew. Rzeka płynąca wśród łąk omijała zakolem niebieski dom Muminków, by dalej toczyć swe wody w stronę wciąż nowych okolic, gdzie z pewnością inne małe zwierzątka zastanawiały się, skąd też ona przypływa. Dziwna rzecz z tymi rzekami i drogami, rozmyślał Ryjek. Widzi się je, jak pędzą w nieznane i nagle nabiera się ochoty, żeby pobiec za nimi i zobaczyć, gdzie się kończą. Kiedy Ryjek dotarł do domu, zobaczył, że Muminek zawieszał huśtawkę w ogrodzie. Hej, powiedział Ryjek, odkryłem nową ścieżkę. Wygląda niebezpiecznie. Ale jak niebezpiecznie? Spytał Muminek. No, powiedziałbym, że niezwykle niebezpiecznie, odparł poważnie mały zwierzaczek. W takim razie musimy wziąć ze sobą kanapki i sok, postanowił Muminek. Podszedł do okna kuchennego i powiedział: Mamusiu, posłuchaj, my dziś będziemy jeść poza domem. Dobrze, odpowiedziała mama Muminka. Nie mam nic przeciwko temu. Nakładła kanapek do koszyka stojącego koło zlewu i dołożyła jeszcze garść cukierków z jednego pudełka, dwa jabłka z drugiego, cztery małe kiełbaski z poprzedniego dnia i butelkę soku zmieszanego z wodą, który zawsze gotowała do picia. Stał na półce przy kominie. Świetnie, ucieszył się Muminek. Hej, na razie, wrócimy jak wrócimy. Hej, hej, pożegnała ich mama. Muminek z Ryjkiem wyszli. Z ogrodu i łąkami droga wiodła stromym zboczem pod górę aż do skraju ciemnego lasu, w którym nigdy do tej pory nie byli. Doszedłszy tam, postawili koszyk na ziemi i spojrzeli w dół na dolinę. Dom Muminków był malutki jak kropka, a rzeka wyglądała jak wąska, zielona wstążka. Huśtawki w ogóle nie było widać z tej wysokości.
Jeszcze nigdy nie byłeś tak daleko od twojej mamy, powiedział Ryjek. Tylko ja tu byłem i to bez ciebie. A teraz pokażę ci moją ścieżkę, którą odkryłem całkiem sam. Zaczął dreptać dookoła, węszyć i prychać. Sprawdzać położenie słońca i w ogóle dziwnie się zachowywać. Aż w końcu wykrzyknął. Tu! Znalazłem ją! No i co? Co ty na to? Czy nie wygląda niebezpiecznie? Możesz iść naprzód. Muminek wszedł bardzo ostrożnie w zieloną ciemność. Ogarnęła ich zupełna cisza. Rozglądaj się na wszystkie strony. Czy nie grozi nam skądś jakieś niebezpieczeństwo? Szepnął Ryjek. Nie mogę patrzeć równocześnie na wszystkie strony, odparł Muminek z wyrzutem. Ty patrz do tyłu, bo ja nie dam rady. Nie, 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 nie do tyłu, jęknął Ryjek. O wiele gorzej, gdy ktoś idzie za tobą, niż gdy idzie naprzeciw ciebie. Zresztą robisz to wszystko na własne ryzyko. No to idź przodem, rzekł Muminek. Nie, nie, nie chcę, bronił się Ryjek. Czy nie możemy iść obok siebie? W końcu ruszyli razem, ramię w ramię. Kiedy weszli głębiej w las, zrobiło się bardziej zielono i o wiele ciemniej. Ścieżka najpierw pięła się w górę, a potem schodziła w dół i stawała się coraz węższa. Aż w końcu nie było jej już wcale, pozostał tylko mech i paprocie. Każda droga musi gdzieś prowadzić, powiedział Muminek. Coś tu jest nie w porządku. Ta ścieżka nie może się tak po prostu skończyć i już. Zrobili kilka kroków po mchu. A jeżeli nigdy nie trafimy z powrotem do domu? Przestraszył się Ryjek. Cicho bądź, szepnął Muminek. Słyszysz? W głębi, za drzewami coś lekko zaszumiało. Muminek przeszedł jeszcze kilka kroków i stanął, węsząc z podniesionym pyszczkiem. Wiatr był wilgotny i pachniał przyjemnie. Morze! Zawołał Muminek i puścił się biegiem, bo jeśli za czymś przepadał, to za kąpielą. Zaczekaj! Krzyknął Ryjek. Nie zostawiaj mnie samego! Ale Muminek zatrzymał się dopiero, kiedy zobaczył morze przed sobą. Usiadł uroczyście na piasku, żeby popatrzeć na fale, które przepływały równo jedna po drugiej, wszystkie z grzebieniem białej piany na wierzchołku. Po chwili wyszedł z lasu Ryjek. Siadł koło Muminka i powiedział: Uciekłeś ode mnie, opuściłeś mnie w niebezpieczeństwie. Bo tak się ucieszyłem, wyjaśnił Muminek. Nie wiedziałem, że tędy też można dojść do morza. Spójrz, co za fale! Wyglądają na zimne i złe, powiedział Ryjek. Jak się w nie wejdzie, to się jest mokrym, a jak się na nich płynie, to się wymiotuje. Nie lubisz nurkować? Zdziwił się Muminek. A umiesz nurkować z otwartymi oczami?
Umiem, ale nie chcę, odpowiedział Ryjek. Muminek wstał i poszedł prosto w stronę morza. Robisz to na własne ryzyko, zawołał za nim Ryjek. Nigdy nie wiadomo, co tam można zobaczyć w głębi. Ale Muminek dał nura w ogromną falę, całą prześwietloną słońcem. Najpierw zobaczył tylko zielone, świetliste bańki, a potem cały las wodorostów kołyszących się nad piaskiem. Były piękne, fryzowane, ozdobione muszelkami, różowymi w środku i białymi na zewnątrz. Dalej woda ciemniała coraz bardziej. Całkiem w dole rozwierała się zaś czarna jama, czyli bezdenna głębia. Muminek zawrócił, wybił się do góry i kiedy nadeszła fala, dał się jej unieść aż na brzeg. Na brzegu siedział Ryjek i wzywał pomocy. Już myślałem, że się utopiłeś, lamentował. Albo że zjadł cię rekin. Co by się ze mną stało bez ciebie? Nie bądź głupi, odparł Muminek. Jestem przyzwyczajony do morza. Zresztą kiedyś byłem w wodzie. Przyszła mi do głowy pewna myśl. Doskonały pomysł, który jest oczywiście tajemnicą. Jak wielką? Spytał Ryjek. Czy taką jak niech mnie czeluść pochłonie? Muminek skinął głową potakująco. Niech mnie czeluść pochłonie, wymamrotał Ryjek. Niech sępy rozdziobią moje suche kości i niech już nigdy więcej nie jem lodów, jeżeli nie zachowam tej tajemnicy nad tajemnicę. No, mów wreszcie. Zostanę poławiaczem pereł i będę chował moje perły w skrzyni, oznajmił Muminek. Wszystkie białe kamienie są perłami. Wszystkie, które są bardzo białe i bardzo okrągłe. Ja też chcę zostać poławiaczem pereł, zawołał Ryjek. Ale będę je łowił na plaży. Wszędzie na brzegu pełno jest białych i okrągłych kamieni. Nic nie rozumiesz, oburzył się Muminek. One są perłami tylko wtedy, kiedy znajdują się pod wodą. No, hej, na razie. I znów wszedł w spienione fale. To kim ja mam być wobec tego? Krzyknął za nim Ryjek. Możesz być takim, co szuka skrzynki dla poławiacza pereł, odparł Muminek i dał nura. Ryjek ruszył pomału wzdłuż brzegu. Zawsze tylko on robi to, co przyjemne, mruczał sam do siebie. A wszystko dlatego, że jestem taki mały. Rozglądał się przez chwilę za skrzynkami, ale żadnych nie było. Nic, tylko trawa morska i trochę drewna. Samotna plaża ciągnęła się daleko, a na jej końcu stała wysoka skała, schodząca wprost do wody.
Była całkiem mokra od piany. To przestało być zabawne, myślał Ryjek. Chciałbym kiedyś urosnąć i wreszcie mieć z kim się bawić. I w tym właśnie momencie Ryjek dostrzegł malutkiego kotka, który spacerował sobie po szczycie skały. Miał czarno-białe łaty i bardzo cienki ogonek, sterczący całkiem pionowo. Ryjek tak się ucieszył, że aż go coś zabolało. Kotku, zawołał, kiciuniu, chodź tutaj, przywitaj się ze mną. Tak mi się przykrzy samemu. Mały kotek rzucił mu żółte spojrzenie i poszedł dalej. Wtedy Ryjek zaczął się gramolić na mokrą, stromą skałę, wspiął się coraz wyżej i wciąż wołał i wołał kotka. Kiedy wreszcie znalazł się na szczycie, zobaczył, jak stąpa po samej krawędzi przepaści, a potem balansuje z gracją na wąskiej półce skalnej. Nie, nie odchodź ode mnie, błagał Ryjek. Ja cię tak lubię. Ale kotek kroczył dalej, nie zwracając na niego najmniejszej uwagi. U podnóża skały huczało morze. Ryjek poczuł, że ma miękkie nogi i serce zaczęło mu łomotać, ale mimo to ruszył za kotkiem. Czołgał się bardzo powoli i cały czas myślał. Ach, taki malutki, mięciutki, mój własny rozkoszny kociaczek. Jeszcze mniejszy niż ja sam. Ach, bądźcie dobrzy, wszyscy opiekunowie małych zwierzątek. Bądźcie dobrzy i zróbcie tak, żebym go znalazł, żebym mógł zaimponować Muminkowi. Nigdy dotąd nie czuł takiego strachu i nigdy też nie czuł się tak odważny. Wtem zobaczył przed sobą jaskinię, otwór w skalnej ścianie, a w głębi prawdziwą grotę. Wstrzymał oddech. Taką grotę znajduje się jeden raz w życiu, albo może nigdy. Miała gładkie, ciemne ściany, jej dno pokrywał śliczny piasek, a przez szczelinę w pułapie widać było niebieskie niebo. Piasek był nagrzany słońcem. Ryjek wpełznął do środka. Położył się na brzuchu w smudze słońca i pomyślał. Tutaj będę mieszkał do końca życia. Zbuduję sobie małe półeczki, urządzę miejsce do spania w piasku, a wieczorem będę zapalał świece. Ciekawe, co na to powie Muminek. Tymczasem nieżyczliwy kotek zniknął z horyzontu. Droga powrotna wydała się Ryjkowi mniej niebezpieczna. Zresztą nie może się chyba nic zdarzyć komuś, kto właśnie odkrył grotę. Tymczasem Muminek nadal łowił perły. Podskakiwał na falach jak korek, a na plaży leżało mnóstwo okrągłych, białych kamyków. Ach, Jesteś, powiedział Muminek. Gdzie masz skrzynkę? Wyjdź na brzeg. Wyjdź natychmiast, krzyknął Ryjek. Znalazłem coś, coś zupełnie wyjątkowego i to pokonując najgorsze niebezpieczeństwa, jakie tylko można sobie wyobrazić. A dobra ta skrzynka? Spytał Muminek, idąc do brzegu po kolana w wodzie, łapkami pełnymi pereł. Wciąż skrzynka i skrzynka, wykrzyknął Ryjek. Ech ty z twoimi starymi skrzynkami, a niech cię czeluść pochłonie. Ciebie i to wszystko i tak niczego nie będę szukał, bo znalazłem grotę, moją własną grotę. Prawdziwą? Zapytał Muminek. Z dziurą do włażenia? Ze ścianami skalnymi i podłogą z piasku? Tak, z tym wszystkim ma wszystko, co trzeba, odparł Ryjek. Był tak podniecony, że ledwie trzymał się na nogach. I ty będziesz mógł chować swoje perły w mojej grocie, jeśli oddasz mi połowę, albo przynajmniej 3 pełne garście. Gdy perły zostały wniesione do groty, od razu stały się bardziej prawdziwe i białe. Muminek z Ryjkiem leżeli na piasku, patrząc w niebieskie okienko nad swoimi głowami. Przez wejście wpadały co jakiś czas słone bryzgi. Pasmo słońca coraz to się poszerzało. Ryjek miał okropną ochotę powiedzieć o małym kotku, ale postanowił milczeć. Wpierw odnajdzie kociaka i zaprzyjaźni się z nim. Kotek będzie wszędzie za nim chodził. Któregoś pięknego dnia wejdą obaj na werandę i wtedy Muminek powie: czy to możliwe? Masz swojego własnego kotka, który wszędzie za tobą chodzi? Można by wystawić każdego wieczoru miseczkę mleka w ogrodzie. Każdego wieczoru. Ryjek westchnął. Głodny jestem, powiedział. Okazuje się, że można ze szczęścia zapomnieć o jedzeniu. Było już późne popołudnie, kiedy Muminek i Ryjek wrócili do niebieskiego domu w dolinie. Pod wieczór rzeka płynęła bardzo spokojnie i nad nią błyszczał różowymi kolorami świeżo pomalowany most. Mama Muminka właśnie układała muszle wokół rabaty. Dobrze się bawiliście? Spytała. Byliśmy co najmniej 10 mil stąd, powiedział Muminek. Nurkowałem w ogromnych falach i znalazłem coś nadzwyczajnie pięknego, co zaczyna się na P, a kończy na Y. Ale nie mogę powiedzieć, co to jest, bo to jest tajemnica. A ja znalazłem coś, co zaczyna się na G, a kończy na A, zawołał Ryjek. A gdzieś w środku ma O i T, ale więcej nic nie powiem. To nadzwyczajne, ucieszyła się mama Muminka. Tyle ważnych wydarzeń jednego dnia. Zupa stoi na piecyku. Tylko nie hałasujcie łyżkami, bo tatuś pisze. I zabrała się z powrotem do układania muszli. Kładła je na zmianę, jedną niebieską, dwie białe i jedną czerwoną.
No, bardzo ładnie to wyglądało. Gwizdała sobie cichutko i myślała, że chyba zbiera się na deszcz. Zerwał się niespokojny wiatr. Ostre powiewy wstrząsały koronami drzew i odwracały liście na lewą stronę. Po niebie ciągnęły się niskie, ołowiane chmury. O, mam nadzieję, że z tego deszczu nie będzie znowu powodzi, myślała mama Muminka. Pozbierała muszle, których nie było już gdzie położyć, i weszła do domu akurat w chwili, kiedy zaczęły spadać pierwsze krople. Ryjek i Muminek spali na środku dywanu w salonie. Mama przykryła ich kocem, a sama usiadła przy oknie, żeby popatrzeć na deszcz. Był to rzęsisty, szary deszcz, taki, po którym szybko się zmierzcha. Uderzał cicho w dach, szumiał w ogrodzie i szeleścił w lesie i gdzieś daleko kapał do groty małego zwierzaczka Ryjka. W tym samym czasie w dobrze zakonspirowanej i całkiem prywatnej kryjówce nieżyczliwy kociak zawinął ogonek dookoła siebie i pogrążył się we śnie. Późno w nocy, kiedy już wszyscy byli w łóżkach, tatuś Muminka usłyszał jakiś żałobny głos. Usiadł i zaczął nasłuchiwać. Deszcz dzwonił w rynnach, na strychu stukało uszkodzone okienko, jak zwykle przy wietrze. I znów dał się słyszeć jękliwy głos. Tatuś włożył szlafrok i wyruszył na inspekcję swojego domu. Zajrzał do jasnoniebieskiego pokoju, potem do żółtego, a na końcu do tego w kropki. Wszędzie panowała cisza. Otworzył więc drzwi na werandę i wyjrzał. Poświecił latarką kieszonkową na schody i na trawę. Krople zabłysły w świetle jak diamenty. Wiatr urywał głowę.
A cóż to jest takiego?
Wykrzyknął nagle, bo na dworze siedziało coś mokrego i nędznego, co miało wąsy i czarne, błyszczące oczy.
Jestem piżmowiec.
Odezwało się owo nędzne stworzenie słabym głosem.
Bezdomny piżmowiec. Pół domu mi się rozleciało, kiedy pan budował swój most na rzece. O, oczywiście nie ma żadnego znaczenia. Drugą połowę zmył deszcz. To ma jeszcze mniejsze znaczenie. Dla filozofa jest zupełnie obojętne, czy będzie żył, czy też umrze. Ale po tym przeziębieniu wcale nie wiadomo, co się ze mną stanie.
Okropnie mi przykro, powiedział tatuś Muminka. Nie wiedziałem, że pan mieszka pod mostem. Proszę, niech pan wejdzie. Moja żona na pewno będzie mogła przygotować jakieś łóżko.
Nie zależy mi wcale na łóżku. To taki niepotrzebny mebel,
rzekł piżmowiec smutnym głosem.
Mieszkałem do tej pory w norze i dobrze mi w niej było. Oczywiście filozofowi nie sprawia żadnej różnicy, czy dobrze się czuje, czy nie. Ale to jednak była dobra nora.
Strząsnął z siebie wodę i zaczął się rozglądać na wszystkie strony.
Co to za rodzaj domu?
Zapytał. Całkiem zwyczajny dom Muminków, odparł tatuś. Sam go zbudowałem. Co by pan powiedział na kieliszeczek wina jabłecznego przeciwko przeziębieniu?
O, to wprawdzie zbyteczne,
Odpowiedział piżmowiec.
ale może jednak.
Tatuś Muminka przemknął do kuchni i nie zapalając światła otworzył szafkę. Wspiął się na palce, ażeby dosięgnąć karafki z winem, która stała na najwyższej półce, ale wciąż była za wysoko. Więc tatuś wyciągnął się jak tylko mógł i potrącił nagle salaterkę, która spadła z okropnym hałasem. Wszyscy w domu przebudzili się. Rozległy się nawoływania i trzaskanie drzwiami. Do kuchni wpadła mama Muminka ze świecą w łapce. A, ach to ty! Zawołała. Myślałam, że zakradł się tu jakiś złodziej. Chciałem tylko wyjąć wino jabłeczne, tłumaczył się tatuś, ale jakiś osioł postawił głupią salaterkę na samiusieńkim brzegu. Dobrze się stało, że się stłukła, bo była bardzo brzydka, powiedziała mama Muminka. Wejdź na krzesło, to ci będzie łatwiej i weź też kieliszek dla mnie. Tatuś wszedł na krzesło i wyjął karafkę i trzy kieliszki. Dla kogo jest ten trzeci? Zdziwiła się mama Muminka.
Dla piżmowca,
odparł tatuś. Jego dom rozleciał się, więc będzie teraz mieszkał u nas. Zapalili lampę naftową na werandzie i zaczęli popijać, trącając się kieliszkami. Muminkowi i Ryjkowi pozwolono zostać, mimo że był to środek nocy, ale do picia dostali mleko. Deszcz tańczył po dachu, wiatr jeszcze się wzmógł i wył w kominie. Drzwiczki kaflowego pieca dzwoniły trwożliwie. Piżmowiec przytknął nos do okna werandy i spojrzał w ciemność.
O, to nie jest naturalny deszcz,
powiedział. A czy są nienaturalne deszcze? Spytał tatuś Muminka. Pozwoli pan, że naleję panu jeszcze jeden kieliszek.
O, może malutki,
odparł piżmowiec.
Dziękuję, już mi lepiej. Wielka zagłada świata nie przyjmuje mnie tak bardzo, ale jednak wolałbym nie czuć zimna w żołądku, kiedy przyjdzie mój kres.
Ach nie, lepiej nie, powiedziała mama Muminka. Ale ten deszcz nie grozi przecież powodzią. Piżmowiec prychnął.
Pani nie wie, o czym ja mówię, Nie czuła pani ostatnio czegoś dziwnego w powietrzu?
rzekł.
Nie ma pani jakichś przeczuć? Nie łazi pani czasem coś po plecach?
Ach nie, skądże? Odparła mama Muminka ze zdziwieniem. Czy grozi nam jakieś niebezpieczeństwo? Zapytał Ryjek, wpatrując się w piżmowca.
Tego nigdy się nie wie,
wymamrotał piżmowiec.
Wszechświat jest tak ogromny, a ziemia tak niesłychanie mała i nędzna.
Uważam, że powinniśmy teraz pójść się położyć, wtrąciła szybko mama Muminka. Nie należy opowiadać okropnych historii późno w nocy. Po chwili wszystkie światła były zgaszone i cały dom spał. Lecz deszcz i huragan trwały aż do samiusieńkiego rana. Dobranoc, miłych snów.